Ja bym Wam chciała powiedzieć, co my możemy zrobić, żeby właśnie pomóc organizmowi w naturalny sposób sobie regulować te przemiany cholesterolowe. Pierwsze, no to zadbać o wątrobę. Macie filmik na temat produktów wspierających wątrobę. Ale dwa, dać mu te dobre tłuszcze właśnie, które są niezbędne, które zawierają też te substancje przeciwutleniające, żeby nie dochodziło do właśnie uszkadzania śródbłonków żylno-tętniczych przez te właśnie chociażby wolne rodniki. To są przede wszystkim oliwki, oliwa z oliwek, awokado, to są świeżo tłoczone oleje z rzepaku i z lnu, i ziarno lnu, to jest dynia, ale też właśnie to są owoce, które zawierają też błonnik i warzywa. I tutaj się mówi o takich owocach chociażby jak jabłka, które zawierają dużo potasu, berberys, aronia, hibiskus, dzika róża, głóg. To są wszystko te owoce, które się wprowadza właśnie do tego, żeby te procesy jakby regulowania i żeby ta cała praca wątroby przebiegała prawidłowo, jak również do regulowania ciśnienia. I my już wiemy, że tak naprawdę teraz nowość, objawienie nowe medycyny, że to jest nadmiar cysteiny. Mówi się, że powstaje homocysteina i że jak ona jest w nadmiarze, a z czego jest? No z mleka i z pokarmu zwierzęcego, zostanie utleniona na oksyhomocysteinę, to to sprzyja właśnie zawałom i tak dalej, procesom chorobowym, bo już się z cholesterolem obudzono. Że to nadmiar aminokwasu cysteina. I zobaczcie, kochani, znowu nam się nie mówi, jak ten problem rozwiązać, tylko każe nam się wydawać duże pieniądze na badanie tej cysteiny, na monitorowanie, na obniżenie, ale nam się nie mówi, że ona pochodzi z pokarmu w nadmiarze zwierzęcego. Nadmiar mleka krowiego, sery i tak dalej. I nadmiar mięsa to jest nadmiar cysteiny. Tak jak nadmiar cholesterolu, który organizm sam i produkuje i jak ma dostarczane w nadmiarze z żywności, to go ma za dużo. I znowu nam się chce dawać tabletki obniżające poziom cysteiny i nam się mówi, że żeby nie dochodziło do właśnie nadmiaru tej cysteiny, to organizm potrzebuje witamin B6, B12, kwasu foliowego, ale to są przede wszystkim witaminy, które są potrzebne w wątrobie, żeby te tłuszcze, żeby te aminokwasy przerabiać. Coś z nimi robić, ale wątroba już sobie nie radzi i trzustka sobie nie radzi. Przestaje produkować insulinę, którą produkowała do tego turbospalania i po prostu też naraz z tym glukagonem, jak Wam mówię, co po prostu nie jest jej naturalnym programem biologicznym, bo albo raz wytwarza to, albo to, bo nie dostaje w naturze naraz tego tłuszczu i tego cukru.
Po prostu jest totalny chaos i też właśnie zaczyna nam się tutaj mówić, że musimy spożywać też suplementy właśnie zawierające witaminę B6, B12 i tak dalej. Już się wprowadza nowe leki, kochani, żeby obniżały nam tą homocysteinę, ale po co my tą homocysteinę, czyli tą cysteinę w takich ilościach spożywamy? To pytanie sobie zadajmy. I po co nas się potem z tego leczy? I teraz, kochani, wymyśla się następne lekarstwa i następne sztuczne normy, bo mówi nam się, że jak mamy homocysteinę od 7 do 9, to jest ok, ale jak mamy na przykład już 10, 14, to jeszcze, jeszcze, ale jak już powyżej, to już jest bardzo źle. I też rodzi się pytanie, czy nie są to jakieś sztuczne normy, takie jak te normy cholesterolu, bo zobaczcie, najpierw było dopuszczalne cholesterol w granicach 220, 240, nawet mówiono, że 260, a teraz obniżane są te normy nawet do 190. I co się dzieje, kochani? No, następują dysfunkcje układu hormonalnego. I to u coraz młodszych osób. I zobaczcie też, kochani, że przecież cholesterol to jest bardzo ważny też składnik potrzebny do produkowania żółci. I teraz cała biosynteza cholesterolu niezbędnego organizmowi odbywa się, tak jak Wam powiedziałam, w wątrobie. Kiedy nasza wątroba nie produkuje prawidłowo żółci, bo ma niedobór tłuszczy naturalnych, nierafinowanych i niedobór cholesterolu, to następuje też coś bardzo negatywnego dla naszego organizmu. My zaczynamy w ogóle już jakby prawidłowo nie przyswajać też rozpuszczalnych w tłuszczach witamin. Witaminy D, witaminy A, witaminy E, witaminy K. I co się robi? No robi się to, że nam się teraz mówi, że my musimy suplementować te witaminy sztuczne. Ale przecież my wiemy, że te sztuczne witaminy w nadmiarze będą rakotwórcze i dla nas toksyczne. Bo problemem źródłowym jest to, że z takich, a nie innych przyczyn nasza wątroba źle pracuje i nie wytwarza już prawidłowo żółci, chociażby z powodu tego, że daje się nam leki obniżające cholesterol. Zamiast dążyć do eliminowania pokarmów, które stymulują stany zapalne i dostarczają dodatkowej, niepotrzebnej, zbędnej nam porcji tego cholesterolu pochodzenia odzwierzęcego. A przecież zwierzę wytworzyło sobie samo swój cholesterol z pokarmu roślinnego. To jeszcze tak króciutko zaznaczam, żebyśmy zrozumieli tą filozofię. Teraz, kochani, daje się nam te statyny, które wiemy, że są toksyczne, rakotwórcze i dla nas po prostu zabójcze w dłuższej konsekwencji. Ale nam się nie mówi, że przecież naturalnymi pokarmami obniżającymi cholesterol są chociażby tutaj właśnie jeszcze te rośliny kapustne. I teraz się sprzedaje nawet taki lek resveratrol.
Z winogron czy z owoców, o których Wam mówiłam, że one pomagają regulować właśnie ten cholesterol i zapobiegać właśnie temu utlenianiu, czyli przechodzeniu cholesterolu w oksycholesterol, który jest dla nas po prostu już wtedy no, taki uszkodzony, nie może tutaj prawidłowo spełniać swojej funkcji. I tu, kochani, też właśnie robi się takie leki z brokułów i tak dalej. Chodzi mi tutaj właśnie o ten sulforafan, który jest też przeciwnowotworowy. Dlaczego nam się nie mówi, że po prostu regularnie musimy spożywać warzywa kapustne, krzyżowe i brokuły, i jarmuż, że one są naturalnymi środkami regulującymi poziom cholesterolu. Nie mówi nam się, że takim środkiem jest na przykład cebula, czosnek, że to są karczochy. Zobaczcie, ile my tego mamy danego przez naturę. Że są naturalne zioła wreszcie, mniszek lekarski, pokrzywa, ostropest bardzo ładnie reguluje. To mówię właśnie na przykładzie mojej mamy, której podawałam ostropest, że możemy sobie zrobić taką naturalną mieszankę, którą ja Wam zawsze polecam, z ziaren świeżo mielonych lnu. Do tego dodajemy na 4 części lnu jedną część kminku, jedną część majeranku i mamy też wspaniałą mieszankę pomagającą nam regulować te przemiany cholesterolowe i usprawniać pracę wątroby. Produkuje się nam leki, tutaj medycyna naturalna też robi ogromny biznes, na przykład błonnik z ryżu. Ale nikt nam nie mówi, że my nie mamy spożywać białego ryżu, tylko naturalny ryż brązowy. Zobaczcie, kochani, więc jaki się robi na nas biznes. I medycyna konwencjonalna robi, ale też ta medycyna naturalna, która stara się nam w jakiś tam sposób pomóc, ale znowu z naturalnych pokarmów coś wyselekcjonuje. I coś nam za duże pieniądze sprzedaje, tak jak z tymi witaminami C, które nam się każe brać w dużych ilościach, żeby nie dochodziło właśnie do wytworzenia oksy cholesterolu, czyli uszkodzenia przez wolne rodniki, bo ten bardzo ważny dla nas cholesterol wtedy się nie nadaje do niczego, do tej oksy, homocysteiny i do uszkodzenia białek, tłuszczy i lipidów przez wolne rodniki. W dużych ilościach nam się każe brać witaminy C, ale nikt nam nie mówi, że skoro objawem takiego przedawkowania witaminy C jest biegunka, bo mówicie, bierz, dopóki nie masz biegunki. Ale co oznacza ta biegunka? Że my po całości zniszczyliśmy, zaburzyliśmy tą mikroflorę jelit. Kochani, nam nie wolno długotrwale brać takich kwasów. Kwasy organiczne, które się znajdują, czy to w aronii, którą ja Wam polecam, czy w porzeczce czarnej, czy w dzikiej róży, one nie są w takiej ilości. My nie siedzimy i cały dzień nie jemy dzikiej róży, porzeczki, aronii i tak dalej, bo by nas po prostu tutaj, że tak powiem, poskręcało. Także naprawdę, kochani, musimy zadać sobie te pytania, dlaczego leczy się nam za pomocą drogich suplementów, i szkodliwych leków chemicznych, te zaburzenia, które umownie też wkładamy do worka, nazywając syndromem metabolicznym, i robi się wielki biznes. Zamiast powiedzieć nam, że mamy się odżywiać naturalnym pokarmem, danym nam przez Twórcę, który zawiera w sobie w odpowiednich proporcjach i glukozę, i te węglowodany złożone, nieproste, które zawiera w sobie po prostu wszelkie tłuszcze niezbędne do całego wytworzenia potem tutaj właśnie niezbędnego nam cholesterolu, ale przeróżnych innych tłuszczy niezbędnych do pracy mózgu. Tylko nam się mówi, że jak my będziemy spożywać tylko pokarm roślinny, to my sobie tych tłuszczy nie wytworzymy, bo my jesteśmy gorsi, bo my jesteśmy mniej inteligentni, nasze ciała są niż ciała zwierząt, które sobie z pokarmu roślinnego to wytworzyły. Te wszystkie właśnie tłuszcze, które są materiałem budulcowym i materiałem zapasowym energetycznym. No nam się po prostu sprzedaje stare paradygmaty, które się jeszcze umacnia. I nam się mówi, że teraz jak mamy niedobór cholesterolu, bo nie jemy mięsa, to już jest teraz druga taka moda, to będzie nam źle pracował właśnie mózg, kochani, który jest w głównej mierze utworzony właśnie z tłuszczy. I że będziemy mieć depresję i nam się promuje tutaj zażywanie dużych dawek kwasów omega-3 pochodzenia rybiego. Ale przecież ta ryba i te wszystkie, to już Wam mówiłam właśnie jednak w tym filmiku, może nie będę się tu powtarzać, o tych odpowiednich proporcjach składników pokarmowych, to wszystko wytwarzane jest przez zwierzęta ze świata roślin. I po to to się znajduje w pokarmach, które zawierają błonnik, żeby to się w odpowiednich ilościach do naszego organizmu wchłaniało. Tylko potem nam się promuje właśnie kupowanie takich błonników już wyselekcjonowanych, bez tych wszystkich takich komponentów odżywczych. I nam się też w ten sposób, kochani, robi krzywdę. Bo jak my wprowadzamy nadmiar błonnika do naszych jelit, to my po prostu to jelito drażnimy i też nie pozwalamy na wchłanianie innych bezcennych związków odżywczych. Także my nie możemy niczego mieć w nadmiarze. I kochani, to po prostu jest tak, że w pokarmie roślinnym my mamy te tłuszcze, my mamy te wszystkie białka, my mamy wszystkie cukry w takich proporcjach połączone z błonnikiem, żeby nie dochodziło właśnie do tych takich gwałtownych skoków ani insuliny, ani trójglicerydów, ani nie gromadził się w nadmiarze cholesterol, tylko żeby organizm sobie to powolutku, powolutku w odpowiednich ilościach do organizmu wprowadzał.
Także tyle na temat tutaj właśnie tego jeszcze mitu cholesterolowego. Na temat tych groźnych, niebezpiecznych później konsekwencji zażywania statyn. Chciałabym Was tym filmikiem też zachęcić do tych kolejnych moich przemyśleń dotyczących właśnie otyłości i cukrzycy. Żeby tam mam bardziej szczegółowo też mechanizmy powstawania otyłości i cukrzycy wyjaśnić. Tutaj tak chciałam w taki prosty jeszcze to sposób Wam jakby zakomunikować w oparciu o własne doświadczenia najbliższego otoczenia mojej mamy czy mojej cioci i jeszcze Wam powiedzieć, że kiedy sztucznie obniżamy cholesterol, to my mamy potem bardzo dużo też takich problemów ze stanami zapalnymi stawów i schorzenia autoimmunologiczne się nasilają. I potem po prostu dajemy też w dużych ilościach hormony różnego rodzaju tym kobietom sztuczne, no i też oczywiście kortyzol i tak dalej wprowadzamy. I też to koreluje potem z astmą, ale to w ogóle już wiecie, że to spożywanie pokarmów odzwierzęcych i nabiału powoduje astmę. To już Wam mówiłam, że właśnie anginy, astma i wszelkiego rodzaju tutaj stany jakby zapalne i anomalie w układzie właśnie oddechowym. Kochani moi, to jest związane po prostu ze spożywaniem nabiału, przynajmniej tak było u mnie i organizm nadprodukowuje jeszcze dalej dodatkowo w większych ilościach cholesterol, żeby w większych ilościach produkować tutaj właśnie kortyzol. Także widzicie, jak to jest. Jak to jest ze sobą połączone. I jak ja właśnie Wam zawsze powtarzam, że nasz Stwórca się nie mylił. I on nas nie uczynił takim bublem, które jak spożywa po prostu naturalny pokarm, to potrzebuje dodatkowo jakichś tabletek. Tylko to się wszystko po prostu zaczęło opierać na promowaniu nam spożywania pokarmów, które nie są dla nas przeznaczone, chemicznych, sztucznie przetworzonych. Ja będę to Wam w każdym filmiku powtarzać. Dlatego, że na nas się robi wielki biznes w zakresie i medycyny konwencjonalnej i niekonwencjonalnej już w tej chwili, która nam mówi, że pokarm roślinny nie zawiera teraz związków odżywczych, ale czy niecelowo pozbawia się ziemię, wyjaławia i pozbawia się owoce i warzywa ich naturalnych odżywczych substancji, obniża się ich poziom. Czy nie jest to celowe działanie, żeby potem nam sprzedawać lekarstwa i suplementy? Sami musimy zadać sobie to pytanie i sami znaleźć odpowiedź, bo ja, jak Wam mówię, nie chcę tu przekazywać nikomu gotowych prawd, ja się dzielę swoimi refleksjami i swoimi przemyśleniami, żeby każdy sobie poszukał własnych odpowiedzi. Ja tutaj nie jestem dla nikogo autorytetem. Ja chcę być tylko taką właśnie osobą, która tutaj wszystkich <laughs> nas zachęca do własnych, indywidualnych przemyśleń. Także kochani, jeżeli Wam się podobał tego typu filmik, jeżeli ta wiedza, którą Wam przekazałam, jest dla Was cenna, to zostawcie też komentarz, czy zostawcie lajki, żeby jak najwięcej osób mogło to obejrzeć, żebym ja też wiedziała, jakie zagadnienia poruszać w kolejnych filmikach. Kocham Was, życzę Wam wszystkim zdrowia. Życzę Wam głębokiego właśnie <laughs> tutaj zrozumienia pewnych mechanizmów funkcjonowania naszego ciała, żebyśmy nie byli bezbronnymi ofiarami, które potem muszą dożywotnio zażywać leki właśnie na cholesterolemię, czy na cukrzycę, czy na nadciśnienie. Także wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnych filmikach.